Miłość, namiętność, afery, śmiech, płacz, śluby, chrzciny, wesela, stypy i to wszystko z pełnymi ustami. Jak mówią kardiochirurdzy, przez żołądek do serca.
O!
Restauracja Poezja. Gdzie ty mnie, kobito, zabrałaś?
Przestań, to jest najlepszy lokal w mieście.
Proszę cię bardzo, ty, weź. Najlepszy lokal w mieście to jest McDrive. Podjeżdżasz, nie wysiadasz z fury, ciepło, smacznie, dużo i do tego frytki. A nie jakieś debilne restauracje.
Ale przestań, to jest świetna obsługa. Na przykład kelner mówi do ciebie rymem.
Ta?
No, no super.
Zajebiście. Może jeszcze szydełkuje i zbiera znaczki.
Proszę cię, nie możemy chociaż raz tak zjeść kolację tak elegancko, tak w kulturalnym towarzystwie?
Ta? Jak chcesz w kulturalnym towarzystwie, to się umów z Grażyną Torbicką, nie ze mną.
Jezu, Jureczku, no proszę cię, chodź już, no spodoba ci się, no kochanie, usiądź i tak już jesteśmy, no chodź, będzie fajnie, mówię ci. No.
Jeszcze się wieczór nie zaczął, a już się skończył, ja pier...
Przestań, bo nie przy kelnerze.
Witam na romantycznej kolacji w naszej pięknej restauracji. Cały jadłospis jest grzechu warty. Proszę zajrzeć do naszej dań karty.
To nie jest żadna karta dań, tylko menu. I teraz zarymuj, cwaniaczku.
Jezu, Jurek, przestań!
By było kulturalniej i sympatyczniej, używamy nazwy polskojęzycznej.
<laughs> Brawo! Wow! <laughs> Jaka riposta! Jeszcze rymowana, brawo!
No, a masz, koleś, rym do słowa zupa?
Bardzo kiepska prowokacja to porządna restauracja.
<laughs>
Pewnie te swoje rymowanki to masz wcześniej przygotowane, nie?
Ma pan cały wieczór, by uwierzyć w słowa, iż na zawołanie potrafię rymować.
Przepraszam, ale brawo, jest pan genialny, naprawdę, to jest niesamowite. Naprawdę. Czy ja bym w takim razie, panie kelnerze, mógłby nam pan coś zaprezentować z głównej karty dań?
Dla tak pięknej kobitki polecam wołowe bitki, a dla tak wyrośniętego chłopaka klasycznego schaboszczaka.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Tak? A jak jesteśmy weganami? Bęk! Zaskoczonko! I teraz rymuj pan, panie Brzechwa.
Dla tak cudnej dziewki kotlet z soi, surówka z marchewki.
Lubię.
A dla tak silnego mężczyzny spaghetti z dodatkiem włoszczyzny. Natomiast wspólnie dla tak pięknej pary polecam nasz kompot z rabarbaru i kapary.
Brawo! Jejku. Nie, naprawdę, pan jest niesamowity. A co by pan polecił z deserów?
Ech, warta grzechu, przyjemność słodka, waniliowe lody i ciepła szarlotka.
O tak!
No tak, tak. Jakbym chciał słuchać tych durnych rymowanek, to bym sobie poszedł posłuchać jakiejś prawdziwej poezji do...
Gdy brak panu słowa, to chętnie polecę wizytę w księgarni lub też w bibliotece.
No nie wytrzymam, k***a.
Przestań!
Ja tu się przyszedłem nażreć, a nie słuchać jakichś debilnych wierszyków.
Przestań, a mi się bardzo podoba! Przepraszam, mógłby pan nam dać chwilkę? My musimy się zastanowić nad zamówieniem.
Czas intelektualnego wysiłku nadrobią państwo podczas posiłku.
O!
A, wypadł stąd, panie poeta.
Za tak wulgarne i chamskie stwierdzenie radzę porządnie przegrzebać jedzenie.
Wychodzimy stąd. To jest kawał nieporozumienia. Nie będę konsumował tu jedzenia. O Boże! Co ja powiedziałem?
Nie.
Chociaż nie chciałem, to zrymowałem. Ratunku! Ja nie chcę rymować, chcę mówić prozą, prozą.
Weź se gościu na wstrzymanie, bo cię ominie wieczorne bzykanie.
Ty też?
Nie, nie, ja nie chcę, nie, nie, nie.
Umów się z kelnerem.
Nie, nie, nie.
Nie, niechaj ci kelner ukradnie serce przy usmażonej cynaderce. Psiakrew, przecież to zaraźliwe. Boże poezji, bądź litościwy. Niech świetne rymy wpadają mi do głowy, tym lepiej im dalej od Częstochowy.
Jezu. Boże.
Kochanie, zrób coś, błagam.
Jureczku, ty zwariowałeś. Ty nigdy w życiu nie rymowałeś. Jureczku, nie przestań, przestań. Przestań, ja nie chcę mieć narzeczonego poety. Tobie to nie pasuje, nie, nie chcę.
Nie potrafię, po prostu coś mnie zmusza do rymowania. Hulaj dusza, naprzód śmiało. Czy już się danie ugotowało?
Słyszysz? Słyszysz, co się ze mną dzieje? Ja tego nie chcę. Wyłączyć to! Ja nienawidzę poezji. Otworem przede mną poezji arena, kiedy mnie w knajpie dopadła wena.
Przysięgam na swoją kochaną mamę. Wolałam, gdy byłeś zwyczajnym chamem.
Ja też.
Boże, jak ja się teraz pokażę z tobą na mieście, Boże, wśród znajomych, Boże, będą cię wyzywać od Mickiewiczów, Tuwimów, Brzechwów. Wstyd, wstyd. Na całe miasto. Cóżeż masz począć, biedna niewiasto?
Jak tam nasi goście wspaniali, czy już się państwo zdecydowali?
Panie kelnerze, my nic tu nie zjemy, my podświadomie rymujemy.
Ostro użyję wykrzyknika. Proszę wezwać kierownika.
Pańskie życzenie naszym rozkazem już kierownika zawezwać każe. Kierowniku, klient wzywa. Pan kierownik już przybywa.
To rymowanie to przez ciebie. I zaraz cię, gościu, tutaj zaj...
Jureczku! Przestań! Nie kalaj poezji!
Z całego kraju goście tu walą do mnie, do kierownika lokalu. Lecz zawsze zjawi się menda osoba, której jak zawsze coś się nie podoba.
Że coś pomoże, nadzieję niech prysną. Kierownik jest bardzo natchnionym artystą.
Kochanie, tu jest źle i będzie jeszcze bardziej. Chodźmy i zjedzmy w McDonaldzie.
Tak jest! Dla mnie i mej kobitki dwa cheeseburgery i podwójne frytki. Kochanie, to jest za późno. Zrobili ze mnie wierszokletę. Nie lej swych pięknych łez na próżno. Porządny facet się zmienił w poetę.
Dłużej nie czekajmy i stąd uciekajmy.
Gdy gbury i chamy na twej drodze staną, to ich poczęstuj mową wiązaną. Gdy atak rymem chama zaboli,
Sam błyskawicznie przed rymem
To jest porządna restauracja. Tak. Porządna.